W uroczystość Matki Bożej Gromnicznej drugiego lutego lwowska wspólnota rzymskokatolicka, którą opiekują się ojcowie dominikanie, zebrała się na odpuście parafialnym. Uroczysta msza święta była celebrowana w kaplicy seminaryjnej. Na początku było poświęcenie świec, mszy świętej przewodniczył biskup pomocniczy Edward Kawa, który również wygłosił kazanie. Koncelebrowali ojcowie dominikanie i księża z parafii lwowskich. Zwracając się do zgromadzonych, biskup Edward wezwał do modlitwy o powrót świątyni, ponieważ jest to szczególne miejsce dla naszego seminarium i archidiecezji. Biskup podkreślił, że święto Matki Bożej Gromnicznej jest dla nas wszystkich wspaniałą okazją, by przyjąć światło, które pomoże nam przetrwać czasy ciemności, czasy wojny i niepokoju. Dziś musimy oddać nasz kraj Bogu, aby pokonać otaczające nas zło. Musimy trwać w nieustannej modlitwie, tak jak starzec Symeon. Przypomnę, że piątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku na podstawie decyzji Rady Kapłanów arcybiskup i metropolita lwowski Kościoła grecko-katolickiego Ihor zlikwidował parafię Matki Bożej Gromnicznej Ukraińskiego Kościoła grecko-katolickiego, a świątynia miała wrócić do prawowitych właścicieli, czyli do archidiecezji lwowskiej rzymskokatolickiej w Ukrainie. Stolica Apostolska zatwierdziła decyzję metropolitów lwowskich obu obrządków w sprawie kanonicznego powrotu świątyni do Kościoła rzymskokatolickiego, jednak wspólnota parafialna Ukraińskiego Kościoła grecko-katolickiego nie zaakceptowała tej decyzji. Od tego czasu ani katolicy obrządku łacińskiego, ani katolicy obrządku wschodniego nie mogą sprawować w tym kościele liturgii.
Що дуже важливе, як бачимо, Слово нам показує, що коли сповнився час очищення, Ісус
A do dziś nie wiadomo nawet, czy prawdziwy kapłan sprawuje liturgię dla wspólnoty, która aktualnie zbiera się w tej świątyni.
Очима твоїми, а людям нести тебе, руками своїми візьми мене і переміни серце забави, веди, Господи.